Gramy dzisiaj w The Long Drive. Mam pieska. I są różne rzeczy, silnik do motorka i mamy autko. Takie o, fajne. Teraz zobaczymy, czy jest na diesel, czy na gaz, czy, czy po prostu na gaz. Albo na diesel. Jakby na diesel było, to byłoby super, ale nie sądzę. Oczywiście sprawdzamy silnik. O, na gaz i na olej. Oczywiście to jest dwa litry gazu. Bierzemy. Kurde, nie pij tego. Tak, trzeba to otworzyć. Pokażę wam sztuczkę. Otwieramy bak tutaj. Zamykamy to. Zamkniętym tym wlewamy tutaj i działa. Nie wiem, jak to działa. Jak to ma działać. No i dolejemy troszkę oleju. pięć procent albo tam dziesięć. dziesięć wlejmy. Nic więcej nie potrzebujemy. Tylko weźmy jedną, dwie rzeczy. Po pierwsze rolnetki. I chodźmy na górę. O, i katanę. Jak nas napadną króliki, to możemy ciachać je. Dobra, wyłazimy z garażu naszego początkowego domku. I weźmiemy rolnetki. Czy to? O, tam jest statek z paliwem, może z paliwem dla nas. Jak sobie grałem, to ostatnio znalazłem sto litrów. Powyżej stu litrów. Tam też coś jest. Tam pojedziemy, ale najpierw trzeba pojechać do tego statku. Prowadzi tam. Do tego statku. Dobra, jedziemy do statku. Dobra. Bierzemy autko, wsiadamy. Siadaj. O.
Z dwoma różnymi oponami jedziemy, ale trudno. Tego miejsca nie, do tego miejsca nie radzę jeździć, bo tam nic nie ma i się nie da wejść. Wy może tego nie widzicie. Kurka. O. A tutaj takie, o malutkie, tutaj o takie też malutkie jest, to tego nie opłaca się jeździć. O, i jedziemy do statku. Później się zawrócimy na drogę. Trzeba uważać też na kamyczki. O, widzę drugi statek, ale drugiego statku chyba nie... Cholera. Kurka. No i trzeba... Trzeba poskładać auto do kupy. Bierzemy koło. A w prawdziwym życiu to nie działa tak, tylko w grach. A, to da, to zapasowe koło nam wypadło. O. A, dobra, nie chcę ryzykować. Statek jest daleko, tak? Czekajcie. Gdzieś statek jest dziwnie daleko. Tam jest chata. Królik. Tam. Ej, to jest taka... Tam gdzie... Tam jest statek. Dobra, najpierw idziemy do tamtego garażu. Nie, najpierw do statku. Jak nam się paliwo skończy. Ja, ja bym nie ryzykował. Jedziemy po prostu do, sta- do statku.
Lewy. Prawie stuwa. Zaraz dobijemy chyba do stówy. Kolejny statek widzę. O. Jedziemy dalej. Już chyba kamyka widzę. Tu jest jeden statek. Kurka. Tu jest jeden statek, tam jest drugi, tam trzeci. No i, no i tam był, tam czwarty. Do wszystkich statków oczywiście nie będziemy jechać, bo się to nie opłaca. Pójdziemy do takiego jeszcze domu w tej mapce, ale najpierw do statku, jak widzicie. Przepraszam za dźwięki w tle, ale tak musi już być. Jakbym mógł coś z tym zrobić, no to bym zrobił, ale nie, nie da się. A jeszcze, a jeszcze jakiś budynek widzę, ciekawy. Ale tak, ciekawy budynek. A to stacja benzynowa, to tam nic nie ma. Hmm. W sumie byśmy mogli do dwóch statków zajechać. Nie no, zajedziemy do dwóch statków. Może coś ciekawego będzie. Ale w sumie się jeszcze zastanowię. Nie! Tutaj może się okazać, że nic nie będzie. Żadnego paliwa. Więc będziemy ryzykować. Okej, kamień. I od razu jedziemy w statek, tak myślę, albo same. Jesteśmy. Zaraz zobaczymy, ile mamy paliwa, bo jestem ciekawy. Idealnie w statek. Słabo się trafił, ale dobra. To się nie wyłącza. Wyłączaj się. Kurka.
Czekajcie chwilkę, bo coś się zbugowało. Już naprawione jest i wysianym przy okazji. A no tak, mieliśmy sprawdzić paliwo. Ile mamy? Z- Zapomniałam zamknąć baku, ale mało dosyć zeszło. Zaraz sprawdzamy tą beczkę. Pusta. Pusta. Diesel. My nie mamy akurat diesla. Ale byłoby fajnie, jakby był. Pusto. Pusta. Olej, który nam jest niepotrzebny. Tutaj. Jest. Jedna, prawie dwanaście litrów paliwa naszego. To na razie tutaj położymy. Ta. Nie pojedzie. No. W sumie możemy spróbować. Ale nie sądzę, żeby pojechał. Dobra. Próbujemy. To ta? Tak, to ta. Próbujemy jakoś. Na trzydziestu prawie procentach oleju. E, no pojedzie. Nie, na dwudziestu trzech. To myślę, że pojedzie. To już czterdzieści litrów. Tak, na dwudziestu trzech to będziemy mieć pełny bak. Bo to chodzi w całej beczce. To tyle mamy. A my mamy dwudziestoczterolitrowy bak. To mały ten baczek. Będzie dwadzieścia jeden procent tego. Tyle. Ale malutki mamy baczek. Tak to jest, tak to są po czterdzieści dwa na przykład. Ten to tylko dwadzieścia cztery ma. No i full. Zobaczmy do bagażnika. A tam w bagażniku się zmieści. No. No, weszło, weszło. W siedzenie. Ale dobra. Stawiamy, że tu to będzie. Nie. To ta. Że tej beczka. Kurka. Nie baguj się.
A co się bagujesz? Bo nie mogłeś normalnie wejść. To cię wsadzę w innej, z innej strony. Z drugiej. Dobra się. Wlazło, wlazło. Najważniejsze. Myślę, że stamtąd jak zaczyna, zaczynałam, ale dobra. Nie no, aż tyle oleju to ja nie potrzebuję, proszę panowie. Kolejny diesel. Nie jest mi potrzebny ten diesel, ja mam na gaz. Alkohol, jest silnik na alkohol, ale my nie mamy. Byłoby fajnie, jakbyśmy znaleźli. To byśmy go do bagażnika władowali. O, zakrywa się. Pusta. Dobra. Dobra, i pójdziemy spać. Bo już noc się robi. I robi się jasno. Super. I pojedzie, ale sporo. Tutaj już chyba sprawdzaliśmy. Tak. Puste. A to mogłem tam nie biegnąć, bo tak tutaj na stół sprawdzaliśmy. Tamtą. Tu też? Nie, ty nie. Może się tutaj taka ciężarówka zrespić obok ten. Mm, czekajcie, muszę pomyśleć.
Obok takiej, takiej budki, gdzie strzelają myśliwi. A tam, gdzie są jakby taka broń, może się zrespić z gazem, z dieslem, z olejem, z alkoholem, z krwią. Tam w, na do osiemset litrów. Albo do ośmiu tysięcy, nie? Nie wiem dokładnie. I można sobie lać do, do beczek do osiemdziesięciu litrów. To byś miał paliwa nieskończoność. Chyba nie opłaca mi się dalej sprawdzać. Już dosłownie koniec jest. Więc no, same sprawdzimy już do końca, bo mało zostało. To my tak czy siak nie potrzebujemy. Ale dobra, sprawdźmy już te dwie ostatnie. Po co nam tyle oleju? Jakby był silnik na olej, no to byłoby bardziej to użyteczne. Byśmy, bym, byś, by zmniejszyli szanse na olej. Tutaj. I hop, i hop, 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 hop. <laughs> Dobra. Patrzymy przez lornetkę. Jedyneczka. Nie widać. O kurka wodna. Nic nie widać. Musimy chyba tam zajechać, ale nie jestem pewien. Nie. Kurka. Kurka wodna, zgubiliśmy to. Wybiegnijmy gdzieś. Czekajcie, zaraz wracam. Dobra, wracamy. Dobrze. Nic nie ma. Hm. Tutaj? O, tam jest to. Ale tam jest stacja benzynowa. Tam i tam. Czyli w tą trzeba jechać. No, widać. Dobra, długa droga będzie przed nami. Lecimy do autka.
Znowu. O, działa. Ale się kaktus zbugował. Kaktus się zbugował. No, odpala, pierdzi mocno. Wszystko. Co? Kurka. Och, kurka wodna. My baku nie zamknęliśmy. Się... A, tam nic się nie wylało. Dobra, jedziemy. Może podriftujemy trochę. Moglibyśmy zadriftować, jakby dał radę zadriftować. O, jedziemy. To się rozpędzi trochę, no to zadriftuję. Ile? Co tak? Co ty ledwo czterdzieści? Teraz na ręcznym jadę, to ledwo dwadzieścia. Teraz przyspieszę, przyspieszę, przyspiesza. I nic, nie, nie jedzie w ogóle. Bo to się blokowało. Patrzymy. Przed siebie. Kolejny statek. O, tam. A nie. Obok. Tam. To my na trzydziestu pięciu nie dojedziemy. Aż tak szybko. To to! Naprawdę! To tam to jest. To tam musimy jechać. A to jest to, tam nie opłaca mi się iść, bo tam są tacy ludzie. Je... Czekaj. Nie no, ja nie wytrzymam z taką prędkością tego. Coś blokuje na stówę. Ta maska? Czy co? No i co to blokuje? To wystaje. I teraz już mniej wystaje. Zobaczymy, czy, czy, czy będzie szybciej jechał.
No jakby coś siły do... nabrał. No i tak. Co jest? To przerzucę. Nie no. Trzeba, trzeba to przerzucić. Jakoś na tylne siedzenie. Jak tak się nie da, no to... Nie, tak się nie da. Kurde. No. Dobra. Bym mógł zobaczyć, ile jadę, no to byłoby super. Nie no. Spenetruj się tam. Tak samo. Dobra, po prostu jedziemy. Nie, nie wytrzymam z tym. Znowu się zepsuło. Szkórka. No, na tym musimy skończyć, niestety.